Witam was wszystkich bardzo serdecznie w wiw News, ja nazywam się Seth Donner. Jesteśmy świeżo po gali W W E Extreme Rules i wygląda na to, że w W W E panuje obecnie Horror Show na zapleczu. Rozumiecie? Horror Show, a tekst. Nastroje na zapleczu są ciekawe, wyniki sprzedażowe spadają, a Raw zalicza kolejne gigantyczne potknięcie. Nawet kontrowersje, które W W E wyciągnęło podczas wcześniej wspomnianego pay-per-view, nie pomogły w tym przypadku. No i dotarło do nas informacja, że sam Vince McMahon wprowadził całkiem spore zmiany w niedzielnej gali. A skoro mówimy już o galach pay-per-view, to na Slammiversary byliśmy świadkami troszeczkę zmienionego Impact World Championship. I na dany moment wiemy, dlaczego dostaliśmy odświeżony tytuł i jest w to wszystko zamieszana była mistrzyni Tessa Blanchard. Przed rozpoczęciem tego odcinka zapraszamy do wsparcia naszego kanału. Dzięki waszej pomocy będzie powstawać więcej takich filmów, a i prócz tego dostaniecie kilka naprawdę ciekawych rzeczy. Między innymi wcześniejszy dostęp do dopek czy rankingów, ankiety, gdzie zdecydujecie o tematyce filmów i wiele innych rzeczy. Wsparcie zaczyna się od siedem dziewięćdziesiąt dziewięć polskiego dobrego złotego i za każde wasze wsparcie ogromnie dziękujemy. Zacznijmy od samego początku, czyli od gali Extreme Rules, gdzie to byliśmy świadkami kilku kontrowersji. Chodzi głównie o sytuację wokół tytułów Stanów Zjednoczonych i kobiet Raw. Te dwa czynniki miały sprawić, że najbliższe Monday Night Raw będzie wyglądało ciekawiej i przykuje większą ilość fanów. Ba, nawet w naszych plusach i minusach powiedzieliśmy, że Raw jest prawie must see akurat po tej gali. Jednak jak to W W E potrafi, wszystko kompletnie zwalili. Okazuje się, że obecny mistrz Stanów Zjednoczonych Apollo otrzymał pozytywny test na koronawirus i dlatego M V P miał solowy segment podczas pay-per-view. Jeśli chodzi o pas kobiet, to za tydzień zobaczymy Sasha Banks kontra Asuka właśnie o ten tytuł w niecodziennej stypulacji. Dodatkowo na to Raw było zapowiedziany już dość dawno temu Unsanctioned Match pomiędzy Big Showem a Randym Ortonem. No i teraz trzeba przejść do poważnych problemów. Najnowsze Monday Night Raw przed telewizorami zebrało więcej osób niż tydzień wcześniej. Tam było około miliona pięciuset sześćdziesięciu tysięcy osób, co jest najgorszym wynikiem w historii tego show, a ostatnio było ponad milion sześćset trzydzieści, to też, mówiąc nawiasem, drugi najgorszy wynik. Jednak same ratingi to nie wszystko, ponieważ W W E mocno obrywało w innej kategorii. Wiecie, kiedy A E W przegrywa w ratingach z N X T, to bronią się inną liczbą, mianowicie zainteresowaniem wśród odpowiedniej grupy odbiorców, czyli od osiemnastego do czterdziestego dziewiątego roku życia. Raw w tej kategorii otrzymało wynik zero przecinek czterdzieści dwie setnych, co według takiej osoby jak Dave Meltzer jest bardzo, ale to bardzo poważną sprawą. Jednak na tym problemy W W E się nie kończą, ponieważ dochodzą informacje, że telewizje U S A Network, czyli Raw, i Fox, czyli SmackDown, robią się niecierpliwi z powodu tego, że W W E nie reaguje na tak wielki spadek oglądalności. Vince McMahon nie zwraca na to uwagi, ponieważ według niego oglądalność wróci, jak wrócą widzowie na areny. I chcę od razu zaznaczyć, że tracą cierpliwość nie oznacza, że mają zamiar pozbyć się tygodniówki ze swojego programu.
Raczej chodzi o poważny nacisk z ich strony na zarząd W W E, co szczerze powiedziawszy przydałoby się wreszcie zrobić. Ponownie cofamy się do jednego z najbardziej dziwnych pay-per-view w historii, czyli Horror Show at Extreme Rules. Jeśli oglądaliście, to wiecie, że było tam wiele dziwnych i dość niezrozumiałych momentów. Okazuje się, że to wszystko to czysta sprawa samego Vince'a McMahona. Kilka godzin przed startem show ten nakazał zmianę w jednym pojedynku i ucięcie kilku ujęć z innego. Zacznijmy od zmiany w pojedynku i mowa tutaj o walce o Raw Women's Championship pomiędzy Asuką a Sashą Banks. Okazuje się, że początkowe plany zakładały czystą wygraną Japonki po naprawdę dobrze wyglądającym pojedynku. Vince jednak zmienił plan i Asuka teoretycznie przegrała walkę po interwencji Bayley. Asuka trafiła mistem w sędziego, wykorzystała to Bayley, atakując mistrzynię i zakładając koszulkę sędziego. Następnie odliczyła Asukę i wręczyła tytuł Saszy Banks. To miało sprawić, że story będzie kontynuowane i że będzie to sprowadzało wiele niepewnego, idąc do kolejnych odcinków Monday Night Raw. Czy im to wyszło? No powiedzmy, że tak, ale też powiedzmy, że nie. Drugą walką, w której Vince McMahon wprowadził wiele zmian, jest starcie pomiędzy Sethem Rollinsem a Reyem Mysterio. Miał to być brutalny i pełny przemocy pojedynek, jednak czy tak było? No raczej nie bym powiedział i okazuje się, że to ponownie wina samego Vince'a. W W E nagrało o wiele więcej materiałów z samej końcówki, na których było normalnie widać wypadające oko Reya i ogólnie o wiele, wiele więcej takich scen z, no wiecie, horroru bym powiedział. Vince jednak podjął decyzję, że nie pokażą tego i po prostu dostaniemy jedno ujęcie z okiem Reya i to takie, że nie dało się tego wyłapać na <laughs> pierwszy rzut oka. Skoro W W E promuje tak brutalny pojedynek, to czemu chwilę przed jego emisją wszystko edytują? Tego nikt nigdy nie zrozumie, tak samo jak nigdy nie zrozumiemy samego Vince'a McMahona. I ostatni już dzisiaj news dotyczy nikogo innego jak Tessę Blanchard. W ostatnim czasie związana jest ona z wieloma kontrowersyjnymi rzeczami. Najpierw mocno obwiniana o rasizm i kompletny brak szacunku do współpracowników, następnie zwolniona przez Impact Wrestling. Zwolniona, jak podają najnowsze informacje, za brak kompletnej współpracy w czasie pandemii. Nie chciała ona występować, co jest zrozumiałe, jednak na prośby zarządu Impact Wrestling, które dotyczyły nagrania proma pod tygodniówkę i tak dalej, kompletnie nie odpowiadała. Impact zabrał od niej tytuł i zwolnił ją z federacji. Prawie nam jej szkoda. Prawie. Okazuje się jednak, że pomimo zwolnienia obie strony mają sobie wiele do powiedzenia. Podczas sobotniej gali Slammiversary widzieliśmy troszeczkę zmieniony wygląd Impact World Championship. To dlatego, że Tessa Blanchard nie zgadza się na zwrot oryginalnego tytułu. Żąda ona od federacji stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów za zwrot tego mistrzostwa. Tytuł, który przecież jest prawną własnością Impact, więc co ona sobie myśli? Jest to taka sama sytuacja jak ta z udziałem Rica Flaira i W C W w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Tam Flair chciał dwadzieścia pięć tysięcy dolarów za zwrot Big Gold Championship. Na dany moment nie wiadomo, jak sytuacja się potoczy, jednak fakt, że W W E pchało zatrudnienie jej jako jednej z topowych kobiet na scenie wrestlingu, jest dość niepokojące.
I to by było na tyle z dzisiejszego wiw News. A wy uważacie, że W W E ma się czym przejmować, jeśli chodzi o ratingi? No i czy chcielibyście zobaczyć Tessę Blanchard w federacji W W E? Dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy na nasze social media takie jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata profesjonalnego wrestlingu. Odwiedźcie też naszą grupę dyskusyjną na Facebooku, gdzie możecie rozmawiać z ponad czteroma tysiącami osób. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.